Okej, tutaj mamy taką flagę. Teraz wypada złożyć Indię. Okej. Nie no, Włochy mieliśmy. Mamy Polskę. Indonezję. Chwila. Jak wyglądała ta flaga Indii? Muszę znaleźć jakiś biały. Chyba mamy to. To tak, dodatkowo jeszcze sobie zrobimy. Tak, nie wiem, może by tak. Chwila, bo taki kraj też jest. Ukraina. A nawet i dwie. I tu nie pamiętam, jak ta flaga się nazywała.